Witam wszystkich na kanale. Taki mały i króciutki, króciutki filmik dla Was. Jakąś tam modyfikację grzebiemy. Będziemy męczyć tutaj już rozebraną cewkę, aby zobaczyć, jak to będzie tutaj wyglądała przeróbka. Ale to zobaczcie w kolejnych filmach. Nie o tym, dobra. A więc tak, wiecie co? Od tego firma LZ Parts się zaczęła. Jako pierwsi w Polsce robiliśmy końcówki dla CF Moto. No jakby miało być inaczej, jak historia nie zatoczy kręgu i co? I zrobiliśmy sobie końcówki do G3. A co tam? Mały wiejski tuning, mały kosz, a tyle radości. To zawsze fajnie wyglądało. Pierwsza modyfikacja. Płaciłeś stówkę, zakładałeś kawałek rureczki i jeździłeś i cieszyłeś się po wsi swoim pięknym dźwiękiem. I tak samo będzie tutaj w G3. Macie teraz końcówki z nierdzewki, z przelotem. Kładzik sobie lepiej będzie oddychał. Nic się nie stanie mu. Z drugiej strony macie też pełny przelocik. Może też, wiecie, nie będziecie mieć tych siatek. Trochę więcej mocy na wsi musi być. Adrian z Otwocka już pewnie dzwoni do Tomka. Tomek, rób mi takie końcówki. Musimy je mieć w ofercie. <laughs> Żartuję. Ale co? Mam takie, tak one wyglądają. Odkręcacie starą. Tutaj jest taka uszczelka. Tą uszczelkę sobie nożykiem odchylacie, zdejmujecie. Zakładacie pod nowe, żeby nie było takiego przestrzału powietrza. I za 220 zł macie takie końcóweczki spasowane na swoim kładziku G3. No i co, pokażę Wam teraz, jak to może chodzi. A no jeszcze zobaczcie, no te średnice są trochę większe niż standardowe. Nie będę mówił jakie, kupcie sobie, zobaczycie. No ale mówię, zrobię to już tak z sentymentu zrobiłem. Są ważne, wiadomo, rzeczy w tej cewce do zrobienia, no ale końcówka musi być. A jak? To pokażę Wam jeszcze, jak to chodzi. Wiadomo, nie mam tu specjalnego mikrofonu, ale no bardziej basowo, bo tak jakby jej jajka odcięli na tych małych fiutkach, wiecie. Trochę mocniej basu, nie męczy jak te wydechy akcesoryjne głośne. Sąsiedzi śpią, a wy cieszycie się trochę większym basikiem za 220 zł. Jesteście na wsi królami. I co? Zaraz Wam zademonstruję, jak to chodzi.
Nie męcząc Was, wrzucam Wam na weekend. Zobaczcie sobie. Proste, małe narzędzie. Dla większości chyba będzie wystarczające. I zapraszam Was na kanał po nowe modyfikacje, bo już niebawem dla Was. Trzymajcie się, hej!